Serdecznie zapraszam na szybki przegląd nowej operacji Bloodhound. Ja wyłączam swój ryjek, bo nie jest potrzebny i zapraszam do oglądania. Koszt operacji to 5,5 euro. Operacja potrwa do 30 września 2015 roku. Dodano 6 nowych map. RAILS. Resort So. lock. Agency. Oraz Season, które większość graczy może już kojarzyć z oficjalnych meczy czy Faceita. Wprowadzono nową rangę, którą możecie zobaczyć tutaj. Żeby podnieść jej poziom, trzeba grać na oficjalnych serwerach od Valve i zdobywać doświadczenie. Jak zdobywać doświadczenie? Czyli w każdym trybie, oprócz trybu turniejowego, musimy po prostu mieć dobry wynik. Na podstawie naszego wyniku będziemy dostawać ilość expa. A w trybie turniejowym określane jest to na podstawie wygranych rund. Trzeba też dodać, że dodatkowy exp zostaniemy dzięki wypełnieniu misji operacji Bloodhound. Każde wbicie rangi w tygodniu będzie nagradzane losowym skinem. Jeżeli masz operację, otrzymasz broń z tej kolekcji. Przejdźmy może teraz do nowych skinów, których jest aż 16 plus nowy nóż Falcion. Wy je sobie obejrzyjcie, a ja już pozostawiam Waszej ocenie wygląd tych skinów. Jak w poprzedniej operacji mamy również do czynienia z misjami, jest ich aż 62 I teraz nie trzeba dokupywać dodatkowych, prawda, kampanii Mamy dwie kampanie na start już po kupieniu e, operacji i możemy je wykonywać Co ciekawe, teraz nie ma już e, po prostu, że musimy wykonać e, daną misję Na przykład dostajemy więcej expa za nią, jeżeli będziemy strzelać same headshoty Wprowadzone zostały dwa nowe rodzaje misji: Zamach oraz Guardian Cop, które możemy stale wykonywać teraz z drzewkiem. I tak, zamach polega na tym, aby zniszczyć w przeciwnej drużynie konkretną osobę, którą mamy podaną, a Guardian Cop polega na tym, żeby z przyjacielem na przykład bronić bombsite'u. Standardowo, jak zawsze, każdą odznakę z operacji możemy ulepszać zakładając ją i po prostu grając wykonując misję. Również jak do tej pory możemy sprawdzać i konkurować ze swoimi przyjaciółmi w tak zwanym dzienniczku. Dzięki wielkie, że obejrzałeś ten materiał. Zapraszam do subskrypcji kanału, do łapkowania i polubienia mojego fanpage'a czy dania follow na Twitchu. Dzięki wielkie za uwagę i pozdrawiam mojego dnia życzę.